Żyję. Zmiana. Więcej. Słucham. Zbiorę. Wszystko się zmienia. Ich esencja będzie moja. Esencja. Wielu wrogów. Podążam. Zmiana nadejdzie. Twoja esencja wygląda pysznie. Nie rozmawiam. Zabieram ich esencję. Tyle esencji. Idę. Tyle zębów. Wyewoluuję szczoteczkę. Zabić. Więcej esencji. Czujny. Tyranie. Narzędzia. Same narzędzia. Nie wyewoluowałem nowego ramienia. Dlaczego? Zmieniam się, rozwijam, żyję tysiącem istnień i nieźle wyglądam. Za dużo rozmów. Bierz esencję, zmieniaj. Tak, zabiorę esencję. Zmienię się. Esencja płynie. Ja podążam. Kieruje mną zmiana. Więcej esencji. Rosnę, rosnę.